Wiesz, co mogło być kontro- kontrowersyjne po tym, jak pokazałam y, y, zdjęcie tej pani? Ktoś do mnie napisał, a czy pani sobie wyobraża, pani Joanno, co teraz czuje ta wnuczka, która jest obok tej babci? Ja mówię, chciałabym się nad tym zastanowić i chciałabym, żeby babcia przede wszystkim miała taką refleksję, że, e, że jest rodzajem wzorca osobowego również dla tej młodej damy, dla tej małej dziewczynki, która jak jeden razy dwa, a jak dwa razy dwa poda dalej i będzie to kolejna sztafeta.
Tak, tak. Mhm. Dokładnie. Tak. Oczywiście. Tak, tak. I ja nie wierzę w to, żeby taka babcia, czy, czy tacy właśnie e, szambujący, <laughs> hejtujący, żeby oni, żeby to były takie osobniki typu doktor, doktor Jekyll and mister Hyde, że w ogóle w, w ciągu dnia w domu, w domowym, wiesz, zaciszu oni są fantastycznymi ludźmi, ciepłymi, e, empatycznymi i nagle coś po prostu się odblokowywuje w momencie, kiedy dostaną klawiaturę. Ja myślę, że to są takie wzorce zachowań, które może nie aż tak skrajnie, ale one są pokazywane w ich domach, tak?